Dzień dobry Państwu, Krzysztof Stankiewicz, kanał Biżuteria z bliska. Proszę Państwa, w najnowszych informacjach mam dla Was newsa, który właściwie nie jest już takim nowym newsem, bo wcześniej już mówiłem o tym, że Tankish, czyli należąca do Titana sieć jubilerska, indyjska sieć jubilerska, to jest gigantyczny sprzedawca biżuterii, tylko właśnie na rynek indyjski, działający na rynku indyjskim, zamierza przeprowadzić ekspansję do Stanów Zjednoczonych. No i jest tylko jeden problem, że oni sprzedają biżuterię, która jest projektowana raczej w taki sposób, jaki podoba się Hindusom. I to bynajmniej nie jest taki rodzaj biżuterii, jaki lubią Amerykanie czy Europejczycy. To jest bardzo specyficzna biżuteria, właściwie estetyka, która jest akceptowana wyłącznie w Indiach, no może jeszcze na Sri Lance. No i Tankish jest optymistycznie nastawiony, bardzo optymistycznie. Chcą w ciągu najbliższych dwóch, znaczy nie dwóch, pół roku lub półtora roku otworzyć 15 nowych sklepów, znaczy nie wielkopowierzchniowych, sklepów firmowych w Indiach. Chcą skierować swoją reklamę do diaspory hinduskiej, która żyje w Stanach Zjednoczonych. To jest 5 milionów osób, co najmniej 5 milionów osób, więc no w sumie dość spora grupa klientów docelowych. No i później mają pomału ewoluować z tą biżuterią swoją, z projektami swojej biżuterii w tym kierunku, żeby również zacząć zaspokajać potrzeby Amerykanów, a z drugiej strony marketingiem tak kreować estetyką, którą lubią Amerykanie, żeby oni też zaczęli ubierać się, czy zaczęli używać biżuterii robionej w estetyce indyjskiej. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Generalnie chodzi o to, żeby sprzedawać więcej diamentów, ponieważ Tankish ma dostęp do znacznej ilości diamentów, naturalnych diamentów szlifowanych, więc chodzi o to, żeby rozgrzać rynek diamentów w Stanach Zjednoczonych. Nie ma w ogóle mowy o diamentach syntetycznych. Tankish, mimo że ma też wielki dostęp do kamieni syntetycznych, oni nie chcą tego promować w żaden sposób póki co.
No, dla branży krok w dobrą stronę, szczególnie dla branży diamentowej, dla branży biżuteryjnej, no chyba również lepiej w ten sposób. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Kolejny komunikat marketingowy, na podstawie którego przekazuję Wam tę informację, jest napisany w takim tonie zwycięstwa albo zagrzewającym do zwycięstwa. No zawsze dużo pięknych słów. Zobaczymy, co będzie, jak już się zacznie. Wtedy będzie można oceniać i wtedy na bieżąco będę Was informował, jak Tankish radzi sobie na zupełnie innym rynku, bo no, różnica między rynkiem indyjskim a rynkiem w USA, no, to jest po prostu przepaść i to właściwie w każdym wymiarze. Bardzo dziękuję Państwu za uwagę. Do usłyszenia.